Chciałem zaprezentować system Park Easy. Jest to system dedykowany dla wszystkich kierowców i tak naprawdę użytkowników parkingów. Dla użytkowników główną częścią tego systemu jest aplikacja mobilna, która pokazuje parkingi w okolicy i to, co jest istotne, pokazuje informacje o tym, czy są miejsca wolne na danych parkingach. Taka informacja jest pokazywana w czasie rzeczywistym, czyli patrząc na, na, na informację na telefonie, wiemy, gdzie są parkingi i wiemy, czy jest na nich wolne miejsce. I oczywiście pytanie, skąd tą informację pozyskujemy. Tą informację pozyskujemy na trzy sposoby. Po pierwsze, dostarczając mniejszym parkingom aplikację mobilną, tak zwaną aplikację parkingowego, gdzie parkingowy, obsługując parking, może dodawać wolne miejsca, jak również zaznaczać, że tych miejsc ubywa, wtedy kiedy samochody wjeżdżają i wyjeżdżają. I proszę zobaczyć, że w momencie, kiedy auta wjeżdżają, od razu w aplikacji nam maleje liczba miejsc na tym parkingu, aż zmaleje do zera. Drugą możliwością jest integracja z systemem naszym, z parkingami, które w jakiś sposób już zliczają miejsca parkingowe. Może to być pętla indukcyjna, może to być tak zwany grzybek pod miejscem parkingowym, może to być zliczanie otwarć, zamknięć szlabanów.
Mhm.
To nam pozwala jakby na rozszerzenie liczby obsługiwanych parkingów o te, o te parkingi, które nie będą chciały używać ani aplikacji mobilnej, ani naszego trzeciego sposobu, który został opracowany przez nas, a którym jest obserwacja parkingu przez kamerę.
Mhm. No to się chyba wydaje najciekawsze. Może pan zademonstrować?
Najciekawsza, dokładnie. Cała rzecz polega na tym, że nad miejscami parkingowymi, parkingowymi powinna być umieszczona kamera. Kamera taka, ona nie musi być centralnie umieszczona, może być z boku. Kamera taka obserwuje zazwyczaj około dziesięć miejsc parkingowych. My taką kamerę uczymy w ten sposób, że zaznaczamy w aplikacji konfiguracyjnej miejsca parkingowe, po prostu ją obrysowujemy. I od tego momentu kamera i nasz system obserwuje dane miejsce parkingowe. Kamera to obserwuje, przesyła informację, która jest później rozpoznawana. Dzięki temu, jeżeli miejsce się zwolni, dostaniemy informację, że takie miejsce się zwolniło, tak? Wyjedzie kolejne auto, dostaniemy informację, że tych miejsc jest wolnych więcej. Jest to o tyle fajna cecha systemu i też unikalna, że po pierwsze zapewniamy elastyczny sposób kontroli parkingu. Dlaczego? Bo możemy te miejsca parkingowe dowolnie rekonfigurować, bo wystarczy je obrysować. I od tej pory jest to nowe miejsce parkingowe. Jest to
Dobrze widzę, tutaj Raspberry Pi jest wykorzystywane do zbierania.
Tak, dokładnie, dokładnie wykorzystane Raspberry Pi w systemie takim demonstracyjnym jak, jak ten.
Dlaczego akurat to?
Z tego względu, że ogólnie używamy Raspberry, jak i również płytki typu BeagleBone czy czy BeagleBoard do naszych wewnętrznych testów urządzeń, które projektujemy. One umożliwiają zrobienie szybkiego demonstratora bez opracowania dedykowanej płytki czy elektroniki. No, gdzie na samym początku naprawdę trzeba zweryfikować pomysł, tak, a nie, a nie techniczne komponenty tego.
Aplikacja dla użytkowników jest na Androida, czy jeszcze coś innego?
Aplikacja demonstracyjna jest tylko na Androida, natomiast obecnie przygotowujemy wersję produkcyjną systemu i aplikacje będą na Androida, na systemy iOS i na Windows Phone'a.